Siemaneczko, dzisiaj nietypowy vlog, wycieczka do Holandii, w której był cel połowić rybki. Po drodze oczywiście hotel Cargo, schabowe fryteczki.
Jak oceniasz?
Bardzo dobre.
Że jak psy nas zatrzymają, to powiedzą, panie, od tego jest mechanik, a nie taśma. No nie.
Nie, bo ja przez jeden kawałek nagrywałem lampę.
Pomysłodawcą tego pomysłu?
Ja.
Bardzo dobrze, mamy to. Ostatnie tankowanko. 44 minuty. Przekroczymy granicę. Czy nie wierzę.
Kurde.
Naprawdę lepiej widzę w kamerce niż ta, normalnie. I co, minęliśmy holenderską granicę. <laughs> No i tak nakręciliśmy, że nie nakręciliśmy. No ładnie. Trudno co, no bez nakrętki holenderskiej granicy, no życie, no. Lecimy dalej. Właśnie z młodym dojechaliśmy. Bardzo dobry batonik.
Bardzo.
Najlepszy. Zamykamy furkę. Pyk. I lecimy spać. 5:52. Dzień dobry.
Nie obyło się od rytuałów.
Co robisz? <laughs> Nie. To jest pan, który nas cały czas trąbi. Będzie jego twarz. O, na ciągłej jedzie. A to paruwa jeszcze mi hebluje specjalnie. On specjalnie to robisz? Licencje zostały zakupione i mamy to. I lecimy na rybki. Pierwsza miejscóweczka bez rybek. Proszę Państwa, jedno puknięcie u młodego. U mnie brak puknięć. Przemieliłem 5 gum. Lecimy na inne miejsce, wędkarze się pojawiają. Informacje o rybach też również są.
No i tak pojechaliśmy dalej. No niestety pierwszy dzień był zderzeniem z rzeczywistością. Jeździliśmy od miejscówki do miejscówki, a przez to, że tak naprawdę były czasami delikatne skubnięcia, ale nie było ryb, no nie chciało mi się nagrywać. Straciłem jakąkolwiek motywację do robienia tego.
Dzień trzeci wyspaliśmy się i ruszyliśmy dalej. Pogoda była pochmurna.
Jest i ona. Big Ben.
Wyruszyliśmy w przygodę w szukaniu miejsc do karpiowania. Zbieraliśmy informacje.
To wracamy.
Myślę, że tak.
Wybraliśmy wodę, na której łączyły się trzy kanały w tym miejscu. To miejsce przyciągało ludzi swoimi legendami o potężnych karpiach.
Dobra. Jest i on. Wielki Brimer. <laughs>
Wieczór się zbliżał, ale leszczyk dał dużo nadziei, tak naprawdę rozbudził na nowo całą pasję. I za chwilę wpadł następny.
Jest piękny.
Na wieczór mieliśmy zaplanowany spinning w poszukiwaniu sandaczy i okoni, ale jeszcze poszliśmy coś zjeść. Lokal był nieczynny, więc byliśmy skazani na McDrive'a.
Thank you. No i co? Wszystko się zgadza?
Tak jest.
Sexy. Japaneski.
Tak. Normalnie takie dobre są.
Wiem.
I tak pochłonął nas streetfishing. Chodziliśmy, łowiliśmy i podziwialiśmy wszystko, co było naokoło.
Jest druga godzina, skończyliśmy łowienie, wracamy na chatkę. Jest to podsumowanko drugiego dnia, ponieważ pierwszy był fatalny, tego nie było podsumowania. Drugi jest znacznie lepszy. No co, ze spinningu młody zero. Ja miałem dużo brań, znaczy dużo, no było dużo tych brań było, ale dwie ryby były na kiju, niestety spadły. Takie, raczej do 60 cm sandaczyki. Chociaż pierwszej nie widzieliśmy, tylko bąbelki widziałem, ale była chwila walki i puścił. Być może fajny okoń, nie wiem. Ale dziubnięcia są takie za ogon, ściągają gumkę. Bym dość powiedział, że dość chimeryczne, tak? To się nazywa chyba humorzaste. Lecimy na chatę się wyspać i zaplanować jutrzejszy dzionek.
Dzisiejszy.
No, dzisiejszy. Duj, duj. <laughs>
Dzień trzeci.
To był dzień atrakcji. Udaliśmy się na Kapsalona.
No i nie ma. Zjedzone. Kolka waniliowa. Pokażemy młodemu Kringloopy. Rataplan.
Potem pojechaliśmy do Hagi nad morze.
Bardzo mili policjanci. Zjem sobie kibelingi. Kibelingi. Wow, wow, uważaj, uważaj, uważaj! Jo! Jaka jazda! Pa, ona już... O, jest druga! Dobra. Wbijamy na molo. On go trzyma za szmaty z tyłu, widzisz to? On go trzyma. O, jest! Ale wariactwo. To jest wariactwo, jak nie wiem. A pod molo właśnie są takie atrakcje. W końcu churroski, nie?
Po morzu pojechaliśmy pospinningować delikatnie za szczupaczkiem.
I zaczynamy dalszą rozgrywkę. Jest to typowo miejsce właśnie przeznaczone dla wędkarzy. Nawet jest numerek oraz dodatkowo mamy napisane, jakie koło łowieckie jest jego sponsorem. Hehe. Ciekawe. Mamy pierwszego szczupaka holenderskiego. Ślub. Majster łowi ryby. Tradycyjnie mosty, kąciki i różnego rodzaju zakamarki. Jo. Co jest sandał?
Naprawdę widziałem.
W Holandii bardzo popularne jest wyciąganie rzeczy magnesem z kanałów. Jest to rzecz biorąc też bardzo niebezpieczne tutaj, bo są bardzo dużo, jest dużo niewybuchów.
Ale między innymi wyciągają też takie rzeczy. Właśnie tam jest cała grupa za tym. Cała grupa sobie tam za skuterem, jak widać, wyciągają. Jest dwa rowery. Mega dużo złomu powyciągane. A podsumowanko dnia dokładnie trzeciego. Mówiliśmy od godziny 16. Jeden pike i może z 3 brania. Młody zupełnie nic. A no tak bywa też. Nie wiem. Lecimy spać, jutro uderzamy na karpia. Tak, młody?
Nie.
Podobno mają brać karpiszony. No i lecimy. Cyk, światełko wyłączymy. Cyk. Klucze są, portfel jest, telefon jest. Wędki?
Żadnego nie ma.
Polaczki, cebulaczki idą kupić se picie. Będą szukać ziemniaki na kilogramy i cebulę na sztuki.
Jeszcze cebula była na plaży.
Patrz, Xbox za darmo. Żartuję.
Ale to grzejnik jest.
Dobra, no chodź do tej maniury. No weź tą kolkę przy tej maniurce, pomóż tej maniurce, czy też chcę kolkę. Powiedz, maniura, chcesz kolę?
Tak.
Nie chcesz? No i dychać.
Nie ma odpoczywania.
Nasze dzisiejsze miejsce połowu to jest dokładnie, tam jest moje jedno miejsce. Jedno na czuja wywieziemy pod wyspę. Młody będzie miał tutaj, sprawdzaliśmy gdzieś w tym spocie bardzo blisko, znaczy 5 metrów od brzegu, jest ładnie gładko. I sprawdziliśmy jeszcze, tam jest taka dziura między za drzewkiem i tam z 2 metry dosłownie od trzciny, tam jest mega gładko, mega fajny spocik. No dzisiaj mega wierzymy dzisiaj, że tu połowimy. Młody ma wizję, no oglądał się i moda, robi mikstury.
Tak.
Wystarczy na oko? Ja mam jeszcze jedną dosyp. O, o! <laughs> Dobrze, dobrze. No każdy dzisiaj robi swoją miksturę, żeby nie było, że jeden jest zależny od drugiego po prostu. I tyle, no. Chcemy na maksa. Wszystko zmieniamy z oczekiwaniem na rzeczywiście rybę. Wszystkie działania są codziennie inne, żeby w końcu odmienić ten każdy dzień, nie młody?
Tak jest.
Młody robił na kolorowo, ja robię typowo na żółto właśnie. Oczywiście lecę w słodki, dodaję oczywiście peletu trochę z mączki rybnej, takiego bardziej wysokobiałkowego.
Tych kulek jest najmniej, chyba tylko jest z 10 czy tam z 15 w całym tym wiaderku. Najwięcej jest kukurydzy, mieszanki typowo właśnie żółtej podkarpia. Na słodko zalane melaską, kukurydzka jest bananowa. Dodane są kulki zmielone jeszcze z ananasa właśnie, te żółte są pomielone. No i na haczyk pójdzie na jednym stanowisku bananowa kulka, a na drugim pójdzie kukurydzka. No i lecimy z tematem. No i co? Ładujemy i wywozimy. Uncy puncy. Pierwsza rybka. Porządniejsza. No i co? Przyszła pora, żeby się zawinać. Godzina 18:30. Spróbujemy jeszcze rzekę Lek. Lecimy. Last chance, last time. Ostatnia szansa. Oszczędzasz na kwiatkach, tak dzisiaj?
Ale ładne są.
<laughs> No to pozbieraj babci.
Pozbieram.
<laughs> I środek wstaw tego chwasta tu fioletowego.
Nie. Nawet mamie jej pozbieram.
Co ty, że one nie dotrwają do twojej mamy.
Z czego?
I co? Jak to widzisz?
Słabo.
Kiedy barka odpłynęła, wzięliśmy się za wędkowanie i stało się to.
Trzymaj. Ale jest piękny.
Ach.
No i normalnie go tak trzymasz i możesz go... Poczekaj. Dobra.
I tak jechaliśmy wzdłuż rzeki Lek, aż ona się łączyła z kanałem Moza i szukaliśmy miejsc po drodze.
Miałbyś chorobę morską, nie?
Nie.
Miałbyś tak samo jak ja.
Trochę tak.
Można się tu pożygać. Idziemy, ale widoczki są piękne za nami. Patrz, jakie piękne widoczki są za nami. Rakieta. Let's go. Pod mostami przyławiamy wertykalnie.
No.
40 ile? 3 będzie miał.
3. Czekaj, nie mogę się bać.
No pewnie, że nie, on ci nic nie zrobi.
Ale ma język.
Poczekaj.
O, on mnie gryzie.
Nie, nic ci nie zrobi. Puść swojego 40, tylko nie wpadnij do wody z nim.
Piękny oko.
Z twoim szczęściem wszystkiego bym się spodziewał. Ale go wychlustał.
Dobra. I mamy następną rybkę. Też mniejszy, ale też fajny. Co? Podsumowanie. Barabaszu. <laughs> Podsumowanie, no co, dzisiaj trochę połowione. Jalinek. Młody parę okonków. Rekord za rekordem. U młodego. I wyjazd kończymy. Z uśmiechami na twarzy. Coś tam się udało wydłubać. Ale oczekiwania były większe. <laughs> Ale coś tam pykło, nie? Gdyby nie ten dzisiejszy wieczór, no to byłoby, no, ciężko, ale coś pykło. I jutro już koniec.
Czy wysuszył?
Halloween? No i co? Koniec podróży. Do babci i do domu. Yo, yo. <laughs> Czasami tak też trzeba. Niestety są płatne kible w Holandii. Młody został u babci, a ja jadę do domu jutro do pracy. Pogoda nie rozpieszcza. Cały czas pada. No i kilometraż mam prawie taki jak z Holandii w sumie. Ale damy radę. Zostało mi 900 kilometrów. Więc będzie dobrze. Panowie w kominiarkach. Jest jakaś gruba sprawa. Ale jestem spompowany. Jak szyszka po westernie. <laughs> Dojechałem. Ciężki, ciężki dzień. 16 godzin za kółkiem. Ale dałem radę. Dzięki, że obejrzałeś. Nara.